Jak ja mam level?
<laughs>
O, trzysta... Który? trzysta osiemdziesiąty? No to git.
A, no to... A wiesz co będzie? Będzie... W tym samym miejscu tabeli zostanie, znam życie, kurwa. Ostatnio, ostatnio gościu pięćset u nas w teamie i to samo, no wiadomo, kurwa.
A u nich są...
O, zjebaka, kurwa, no kto by się spodziewał.
Jeszcze nie mogę biegać.
Pierdalaj. Nie wyleci oczywiście. O nie, wyleciał.
Wleciała. A żaba sama spadł.
O, zjeb. Uważaj. Na pałę oczywiście, co za nowość. S. S. Już mogę, już mogę napisać, że S.
No zaraz zjebanie w sekundę.
<laughs> To było ciasne, kurwa, już nie.
O, coś... Aha, typ miał pierwszy level, nagle okazało się, że ma sto dwadzieścia na czymś.
Pizda idzie na szarży. No tak, oczywiście. Nie, mnie to nie dziwi, nie? A fajne duszenie nie działa. <clears throat> Sezonowość.
Widziałem.
Nie mam staminy. A no, kto dał Mindtrick? Aha, jest, O B W. O, dwa Mindtricki w pomieszczeniu. No to kurwa ciasno.
Wiesz?
Jeszcze? Kurwa, ta pizda mi z granatów jeszcze rzuca pod ryj. Czemu on mnie bije przez kurwa jebany blok? Pierdo... Co to było, kurwa? Aha, ty kurwa śmieciu. Dawaj. Ta pizda z tymi granatami, kurwa. zero H P praktycznie jest nieźle. Żaba tamtego napierdala, więc S. No. No nie! Kurwa! Wyleciała, no ale... O ja pierdolę, srabaka, kurwa.
Sorry, sorry, sorry.
Mm.
Sorry.
H P nie ma za bardzo. No i ty to się wpierdoli sam do tej dziury i chuj.
Pierdol.
Dobra.
<laughs> No kurwa.
<laughs> A tak spadał!
Ty pedale, kurwa, no niesamowite.
No trzysta H P to co chcesz, kurwa. O, w środku ta pizda jest chyba. O, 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 o. Żegnam. Dwóch wyjebałem. To S. Czemu tak kurwa jeszcze śmierzyć? Ty granaciki.
No zdychaj.
<laughs>
Przeżyła, no nie wierzę.
Tu ktoś jest, ktoś kogo chce wyjebać.
No a...
To leje wysiada.
<clears throat> No tak. I na pałę, to jest. Pa, gdzie jestem, kurwa, nie mogę wyjść. Tak, tak, bij w siebie, bij w siebie, kurwa, tak, tak.
Kto to tak strzela?
Głupia pizda. No kurwa mać! Nie, to jest żyk jak chuj po prostu. Gościa bijesz, kurwa, stoi w miejscu, ale nie, kurwa, jesteś szalony, gościu, wiesz.
Robi, robi, robi przewrotkę, tak?
No, tak było, kurwa. Jakby Obewion zrobił przewrotkę, to kurwa Wudar by go nie dusi, kurwa, tak było. Żegnam.
Dobrze, jebać Żydów.
Zajebiście w końcu, kurwa, ze trzy razy chyba w tym meczu zrobiłem, nie? I czasami net, kurwa, jeden raz się to nie zrobi.
O, zostało tylko trzech. Ten, ten, ten z tym wysokim levelem jeden wyszedł.
I bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Bardzo dobrze. O, nadchodzi jakiś. Gangbang, gangbang, gangbang.
Żaba na plecach. A co to było? O, mówiłem o tym, zrobiłem to teraz, nie? E, walę na pałę i duszenie odpaliłem.
Na pałę nawalasz i włączasz duszenie po prostu.
Tak.
Normalne, no wiem. Czasem, czasem, czasem tak działa. Dajcie im przeciwnika.
Kurwa się go wyjeba znowu.
<laughs>
Hanek se nie przeżył.
O, zostało dwóch. Tamten też wyszedł, co odpuścił.
No oczywiście, kurwa, idzie nam dobrze, to muszą wyjść, wiadomo, kurwa, standard.
Bardzo dobrze.
Ach, żyki.
O, mają już czterech, lol.
No, widzisz. Dar dwa, nie, co to jest? Quality Vanish, ja pierdolę. Vanish, kurwa, bruch.
Do ubrań?
Mhm. O, Łukasz. A, zobaczył mnie i wyszedł! Ja pierdolę. Wyszedł z gry.
<laughs>
Co tu się dzieje?
Zdechłem, lol.
Ten go popchnął dusz tym? <laughs> Puszem go walnął, a ja go walnę duszeniem i go dusiło jeszcze. Ja pierdolę.
Ale ściek. O, znowu mają cały team.
Na pozycji wyjściowej.
Kulka, no ja pierdolę. Serio, fulka? Ktoś wziął fulkę, serio?
O, Finn, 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 Finn jest! Aha.
Ale gang. <laughs> Żyjesz?
Nie.
Żaba.
Ja ich zacznę od pleców.
Ja pierdolę.
<laughs> To było dobre.
To było masne, kurwa. O, kula.
Było ciasne.
No X D, no.
Nie można go trafić, nie? Kurwa, w ogóle. <laughs> Ta, po chuju.
Ale gówno, ja pierdolę.
A właśnie jest, jeszcze raz. Dwóch zostało, jest, to jest, kurwa. Balansik.
Ja pierdolę, jaka to jest niezbalansowana kurwa gra, ciemna strona, kurwa, niezniszczalna właściwie.